Dzisiaj będziemy reagowali na głupich ludzi w internecie. Wiksa się wczuła.
Ej, pokaż, co tu masz. Ale to nie oni wina.
Nie, wcale nie ich wina. Wcale nie ich wina.
A!
Kurwa, wcale nie ich wina.
Nie, ja myślałam, że coś się zawaliło, a to tak wodą prysło.
Tak, bo są czujniki nad nimi, a ci pokazałem pokaz ogni na patelni. Nie.
O Boże, czy oni są powale?
Czy on stanął?
<gasps>
Jak się człowiek śpieszy, to dokończcie w komentarzu, co się dzieje. A jak już jesteście w sekcji komentarzy, zostawcie łapkę w górę również pod tym filmem, jeśli reakcje na filmy w necie wam się nasze podobają. Nie, <laughs> nie wierzę, co oni robią. To już jest incepcja. To już jest incepcja.
To jest idiotyzm.
Dźwig trzyma dźwiga, który trzyma coś, co spadło.
To jest idiotyzm.
To nie jest normalne. A ten się przechyli.
Znów za ciężkie jakby.
Wiedziałem, no to było pewne.
Czytajcie instrukcję! Pewnie tam jest napisane do ilu kilogramów.
Nie! Nie ma instrukcji dźwiga pod tytułem nie wychyl się za bardzo, bo jak masz ciężki ładunek, to się wypie... Nie ma czegoś takiego w instrukcji.
A nie ma, na pewno jest napisane do ilu kilogramów. Na pewno miał za dużo kilogramów.
Jezu, to po prostu tu wystarczy mózg i używanie go. Czemu dla kobiet zawsze instrukcja ma rozwiązać wszystkie problemy?
Bo tam jest dużo ważnych informacji.
Nie!
Tak.
Kto czyta instrukcję?
Ja.
Ja nie! 1 na 10 razy przeczytam instrukcję.
Czytajcie instrukcję.
To
Przestań, mieliśmy być bezpiecznym rodzeństwem!
Dobra, czytajcie instrukcję! Rodzeństwo, bezpieczeństwo! Uuu!
Ojej.
Znokautował sędzię! Ej, czekaj, za to jest czerwona kartka?
Ale mocno. O!
Ej, strasznie mu przywalił.
Ale jak zrobił to niechcący. Patrz, widzisz co... O Jezu.
Ej, on go serio znokautował. On go serio znokautował. Od kiedy w piłce nożnej chodzi o nokauty? Jezu, laweciarze? To jest praca mieszcząca się w top 10, jeśli chodzi o faile w pracy. Mam wrażenie, że co czwarty laweciarz zrobi błąd w robocie.
Mi tylko się kojarzy, że coś tam w ekipie coś było, nie?
Z pełnym szacunkiem.
Jak wypożyczali i tam...
Tam też, Jezu, BMW albo Porsche mi tam spadło z tego, no.
No, coś kojarzę.
To było Porsche.
No, to kojarzę.
I czysta głupota.
Czemu oni pomyśleli, że można to stamtąd...
Nie wiem. Nie pamiętam już historii tego faila, ale...
Ale to jakiś ten gościu, ten, który wypożyczał.
Tak.
Jak można być takim głupkiem? To
A tu chyba jest podobnie, wiesz?
Boom!
<laughs>
Nice! A to?
Wiedziałem.
O!
Wiedziałem. Mhm. Jasne.
Co on robi?
<laughs> To jest motyw faceta. Facet nie chce jechać na dwa razy. Facet woli na raz. Kobiety tego nie zrozumieją. Nie zrozumieją.
Ja nie, jakby dla mnie, nie, jak już nie, dla mnie, no, jakby dla mnie to jest totalna głupota.
Nie, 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 nie zrozumieją. Ty pójdziesz nawet i trzy razy jak trzeba.
No!
Byleby tylko jedną torebeczkę w jednej ręce nieść. Ale facet jak wraca po zakupach, to ma misję, że tu jest przewieszona jedna, tu druga, tu trzecia, a czwarta w ręce.
Nie, nie aż tak, nie aż tak, nie aż tak.
I idziesz jak Herkules albo jak Hulk z tymi wszystkimi zakupami, bo nie chcesz wracać drugi raz pod drzwi po zakupy.
Co? Pompuje? Nie. Czy on do... Czy ja pitole? Czy on do koła
A ja potrzebowałem chyba z 10 sekund, żeby to skumać. <laughs>
On do... On... No rozumiesz to?
No zamyślił się, no. No głupi, głupi, głupi.
Ale to już jest inny poziom głupoty.
Ale to już jest tak głupie, że po prostu ewidentnie po prostu myślał o czymś innym.
Remi, ja nie dam rady tego oglądać, to jest dla mnie już za głupie.
<laughs>
Jakby, sorry, nara, radź sam i bo mnie to jeszcze ogłupi.
Aha. <laughs> Dobra, nie kłam, po prostu musisz już iść.
Bo ja już nie mogę takich rzeczy oglądać.
Iść z pinkala, ja tutaj dokończę sam.
Nara!
Okej. <laughs> A to jest ogólnie, to też, to strzelam, że to jest jakaś Rosja, ale w Polsce takie rzeczy też się dzieją. Nie wiem dlaczego i oczywiście z pełnym szacunkiem dla ludzi z tej branży, ale robotnicy zieleni miastowej nie zawsze są trzeźwi. Łapie poziom. I go nie złapał. Trafiłem na coś takiego. Nie będę mówił gdzie dokładnie, nie chcę kapować, ale w okolicy Wodzisława Śląskiego, mojego miasta rodzinnego, była sytuacja, gdzie widziałem, jak trzech napierdolnych jak Messerschmitt pracowników zieleni miejskiej kosiło trawnik i robili to w sposób bardzo podobny do tego pana. No i tutaj mamy ponownie przykład niestabilnej pracy. To już tu dużo wleciało. Ty, ale on ma...
S.
A on śpi! Wow! No kurierzy. To się musiało na liście znaleźć. Dlaczego? O nie! Nie! Jezu, wiecie, czego jeszcze teraz brakowało? Brakowało tylko teraz jeszcze jednej sceny, jak przyjeżdża śmieciarka, zgarnia te kosze i przy okazji ten karton ze sprzętem, który przyszedł z tego kuriera. Ale dlaczego on to zrobił? Żeby nie ukradli. To nie jest idiota! No tutaj może być wiele scenariuszy. Z jednej strony głupota, bo to może śmieciarka wziąć, z drugiej strony zajebiście kurwa IQ 200, bo nie zarąbią tego, a w Ameryce bardzo często kradną paczki spod domu. No, nie jest to głupie do końca, tak jakby się zastanowić.
No grubo. Raz w życiu byłem świadkiem takich śniegów. W Austrii, jak na nartach byliśmy. Raz w życiu. Odkopywaliśmy podobną górę śniegu z auta. Jestem ciekaw, czy pracownicy w takich magazynach, w takich sklepach jak rozpierdzielą tyle towaru przez przypadek, no mieli pecha, no gorszy dzień, poślizgnęli się albo maszyna gdzieś tam nie podołała. Czy to wszystko potem idzie w ich pensję? Bo jeśli się nie mylę, to tak. Jeśli tak jest, to ała. <laughs> Reakcja tego ziomka była zajebista. Tu coś musi pójść nie tak. I coś czuję, że tu jest zbyt duży kąt nachylenia. Tak z leksza mówiąc. Te fejle to jedne z moich ulubionych, gdzie jakieś auto wciąga drugie, ale w tym aucie, które zostaje wciągane, nie ma kierowcy, który by mógł zahamować albo zareagować i to auto wpada potem do kolejnego rowu. W tym przypadku nie jest tak źle, bo auto przejechało kapkę dalej, ale coś się wylewa, a auto jedzie w przepaść! Właśnie o tym mówiłem! O tym właśnie mówiłem. Ej, co to jest za dźwig, który podnosi całego tira? To już taka... Za lekki. To jest odpowiedź na moje pytanie. Okej, ale wykierował to. Powiedzmy. Wyszedł z tego. Wiecie, że naprawdę takie węże, one są tak silne, takie duże ciśnienie tam jest, rzeczywiście tyle chłopów to musi trzymać. O! I właśnie o tym <laughs> mówiłem! Jakby ta końcówka uderzyła w głowę któregoś z chłopów, to jest...
To po hopie.
Bądźcie ostrożni w robocie. No po to jest BHP. Po to jest BHP.